Miesiąc temu zostaliśmy posądzeni o podtruwanie kota, więc sprawdźmy razem, jak on się ma po miesiącu życia w tak strasznej rodzinie.
Nie.
Jednak, żeby zachować balans w tym świecie, skoro nie dbamy o zdrowie i życie zwierząt, to chociaż zadbamy o swoje.
Cie.
Przed wyjazdem do moich rodziców poszliśmy razem z Kamilem na badanie krwi.
Moje. Badania.
Badania robiliśmy z tej ankiety rządowej Moje Zdrowie.
I
Powiem wam, że mega polecajka, zainteresujcie się tematem.
ale ku.
Ale wracając do głównego wątku. Nie było nas u moich rodziców prawie miesiąc. Nie wiedzieliśmy, czego możemy się spodziewać.
Z.
Zwłaszcza, że miesiąc temu jednorazowo w nocy daliśmy temu kotu miseczkę mleka bez laktozy.
Dali.
Gdyby w Polsce władzę sądowniczą miał TikTok, ze mną też mogłoby być różnie. Choć powiem wam, że kot po dokładnej obdukcji ma się naprawdę świetnie.
Choć. Ma nie.
Wygląda na bardzo szczęśliwą.
Ciągle.
Ciągle by się chciała bawić, harcować, więc wychodzi na to, że obyło się bez szwanku.
Więc.
Was najbardziej martwił temat tego mleka, a mnie martwiło, jak nasza Bella dogada się z tym małym słodziakiem.
Waku. A. I powiem.
Powiem wam, że po miesiącu jest naprawdę dobrze.
Oczywiście.
Oczywiście żyją jak pies z kotem.
Jednak.
Jednak widać, że żadne drugiemu krzywdy nie zrobi. A to było dla nas najważniejsze.
A pamiętaj.
Pamiętacie, jak zaczęłam ten film?
Coś.
Coś tam o niedbaniu o zdrowie i życie zwierząt.
Coś.
Chyba w ciągu tych kilku godzin mi się odmieniło, bo już po południu z moją Bellunią byliśmy na pobieraniu. Byłam z niej naprawdę bardzo dumna, bardzo dzielnie to zniosła.
Krwi.
A weterynarz był akurat obok osiedla, na którym spędziłam całe moje dzieciństwo.
A. Więc
Zabrałam Kamila na taką podróż w czasie.
pokazałam
Pokazałam mu blok i klatkę, w której się wychowałam. To miejsce, w którym teraz idziemy, było miejscem, w którym miałam mój pierwszy ever poważny wypadek w życiu.
to
Miałam wtedy 4 lata.
życiu. Tak.
Tak naprawdę do 18 roku życia borykałam się z konsekwencjami tego wypadku, które skończyły się operacją plastyczną 3 tygodnie przed 18. Dajcie znać, czy chcecie, żebym wam o tym opowiedziała. A wieczorem tata przygotował dla mnie kaszę mannę, bo bardzo go prosiłam.
A.
W najbliższych dniach zapraszam na kolejne kocie update'y.
Naj. Więc.
Zostawiajcie plusiki, a tymczasem trzymajcie się i buziaczki.